Powiedz mi, Michał, w takim razie, w jaki sposób sprawdzacie tą jakość, to, że one są coraz lepsze? Jak, wiesz, tak się zastanawiam, wiesz, żeby to było ciekawe dla czytelnika i żeby to powodowało, że oni chcą wracać, chcą czytać częściej, że będą na waszym fanpage'u. Co takiego jest?
No wiesz, to jest z mojego punktu widzenia, bo to na pewno nie jest punkt widzenia redakcji, z mojego punktu widzenia my stosujemy metodę statystyczną.
Okej.
Z jednej strony generujemy, mamy ludzi, którzy mają świetną intuicję, są po prostu mądrzy, bo my w tym momencie mamy redaktor naczelną, bo kiedyś redaktor naczelną gdzieś ważna była moja żona, a teraz jest Aga Nutkowska i to jest po prostu super babka. I ona nie jest na tym, jakby nie robi tego z przypadku, tylko po prostu ona to ogarnia. I bazujemy bardzo mocno na tym potencjale intelektualnym, który jest jakby wewnątrz organizacji, ale z drugiej strony, już z mojej perspektywy, my, jak ten proces działa, to ten proces działa bardzo mocno tak właśnie statystycznie. To znaczy, że jeżeli my widzimy historycznie, że coś działało, to jesteśmy w stanie wykreować ten efekt na przykład drugi raz. I my jesteśmy w stanie powracać do jakichś tematów. Bo to jest tak, że rodzic jest na pewnym etapie, on przechodzi z etapu do etapu. Pierw był poród, później jest karmienie piersią, później jest wieki, później jest tam adaptacja przedszkolna, przedszkole, szkoła, nastolatek i tak dalej. I ten target, on sobie tak płynie. Zobacz, że przedsiębiorcy, jak jesteś przedsiębiorcą, to jesteś przedsiębiorcą. To nie jest tak, no wiadomo, że przechodzisz jakieś etapy, jeżeli twoja firma rośnie, to przechodzisz etapy, pierw masz dwie osoby zatrudnione, później 10, później 200, później 2000, ale jakby takiego procesu wzrostu jest bardzo mało. Mało ludzi jest, którzy zaczęli od dwóch osób i po 3 latach mają już 2000, tak? To jest super wtedy biznes. Jakby przedsiębiorcą się jest i do niego kierujemy treści, on cały czas ma, znaczy nie my, tylko w ogóle, cały czas ma podobne problemy, tak? Zarządzanie czasem, ludźmi i tak dalej. U nas rodzice, oni przechodzą sobie z etapu do etapu, czyli jeżeli my opracowujemy i opracowujemy jakąś treść, która działa, to ona zadziała też za rok na totalnie innych ludziach, tak?
Mhm.
Czyli że my piszemy jakieś rzeczy w jakiś sposób, na przykład, już dałem taki bardzo konkretny, w jaki sposób ogarnąć adaptację przedszkolną, która jest totalnie problematyczna dla rodziców, jest czasami dramatyczna i my opracowujemy ten temat i piszemy o nim we wrześniu bo wtedy jest ta cała burza tych płaczy w przedszkolach i tak dalej, i tak dalej, to tą treść jesteśmy też w stanie powtórzyć jakby i ta treść już jest dla nas jakąś wartością, która będzie pracować przez lata. I my wracamy do tej treści, patrzymy, co jest, co możemy zaktualizować, jak ludzie zareagowali, czasami właśnie robimy coś nowego w tym kontekście i tak dalej. Czyli jakby masa, która się wytworzyła przez lata, masa tych doświadczeń powoduje, że my już dużo rzeczy wiemy i dużo rzeczy jakby dokładamy do tego stosu różnych opracowanych już tematów. Czyli to jest zaleta, to jest super zaleta, tak z punktu widzenia, jeżeli ktoś robi content, już tak myślę sobie o tym, bo to jest taki problem pomiędzy robieniem contentu, a robieniem contentu jakościowego, ale tak naprawdę jakościowego, nie? Bo my robimy tak naprawdę jakościowy content, to znaczy my nie robimy go dlatego, że będzie SEO dobre, że będzie sprzedaż dobra, bo to tak naprawdę z naszego punktu widzenia w ogóle dla nas nie ma znaczenia. My chcemy rozwiązać jakiś problem, który mają rodzice i to robimy tak autentycznie. My chcemy naprawdę pomóc ludziom w adaptacji przedszkolnej. I to powoduje, że jakby nie musimy myśleć o tej całej maszynerii, która stoi później, czy ten tekst jest dobrze sformatowany pod względem SEO. Nigdy tego nie robimy. Nigdy. Nigdy.
Mhm.
To nie znaczy, że SEO dla nas nie jest ważne, albo na przykład, że nie podkręcamy, albo nie tagujemy i tak dalej, i tak dalej, ale jakby na poziomie treści samej to w ogóle nie zwracamy na to uwagi. Ale to też tak już z punktu widzenia Google'a i w ogóle algorytmu. Wiadomo, że tam jest jakiś algorytm i wiadomo, że to generuje jakieś czasami dziwne rzeczy rynkowe. Na przykład, wiecie, jest cały rynek tekstów pod SEO, nie? I zobaczcie, że to jest tak, że Google wytworzył jakiś mechanizm, taki sztuczny twór, który rzeczywiście rozwiązuje jakieś problemy, ludzie szukają, ludzie znajdują.
Mhm.
Sztuczny twór, który wytworzył, wypączkował jakiś rynek, który tworzy teksty, których nikt nie czyta i publikuje to w internecie. Czyli generalnie gdzieś tak ekonomicznie ruch pieniądza idzie w ogóle od jakichś klientów do jakiegoś biznesu, który robi kompletnie bezsensowne rzeczy. On robi tylko po to, żeby jakieś tam googlowskie crawlery go przechwyciły, nie? Czyli w ogóle ludzie piszą dla automatów, żeby oni przeczytali ten tekst. To jest totalny absurd. No ale teraz i pomijam to. I teraz jak my działamy, nie? My działamy zawsze tak, że my chcemy pomóc ludziom, a nie robotom. I teraz jeżeli my mamy rodziców i piszemy do nich treść, która im pomaga, to teraz z punktu widzenia Google'a to jest tak, że oni, tam są inteligentni ludzie i oni myślą sobie za każdym razem tak, Naszym celem jest dać taki content po wyszukiwaniu, taki content, który będzie wartościowy dla ludzi. I ten algorytm, który oni tworzą, jest taki, żeby dojść do tej precyzji, co to znaczy wartościowy content. Oni tego nie wiedzą jakby, bo nie jest w stanie ktoś ocenić, czy to jest dobry tekst, czy on jest mądry, czy nie jest mądry i oni spróbują to jakby statystycznie ogarnąć. I teraz jest tak, że Google, za każdym razem Google zmienia jakieś algorytmy, znaczy za każdym razem, za jakiś czas zmienia ten swój algorytm i wtedy różne rzeczy się dzieją. Można sobie na SimilarWebie zobaczyć, jak pewne biznesy padają, a pewne biznesy wzrastają. I historycznie 10 lat współpracy z Googlem, powiedzmy, czyli 10 lat publikowania treści, za każdym razem, kiedy Google coś zmienia, to my rośniemy.
Mhm.
Czyli on jakby, wiecie, on nie jest genialny. My się nie przejmujemy jakby Googlem, nie przejmujemy się, jak to skonstruować ten tekst, jak H1 zrobić H2 i co podkreślić, tylko my podkreślamy rzeczy, które są potrzebne dla ludzi, nawet jeżeli to nie jest fraza dobrze wyszukiwana, ale celem Google'a, takim wysokopoziomowym celem Google'a jest pokazać tą treść, która rzeczywiście ludziom pomoże. Więc w tym momencie my tak trochę, to jest taka trochę synergia, my sobie robimy swoje, a Google do nas dochodzi, że my jesteśmy dobrzy. Tak miałem takie wrażenie, tak? I za każdym razem, ja teraz kiedyś, kilka dni temu nawet, coś patrzę, jakiś serwis parentingowy, bo te serwisy też tam właściwie już ich teraz nie ma, bo to są wszystkie serwisy parentingowe przestały jakby funkcjonować, ten biznes się trochę skończył i to są takie huby pod SEO. Tam po prostu wszystkie tematy są tak samo ograne i im jest nieważne, czy piszą, że pieluchy są dobre, czy są złe, raz są do, ludzie szukają, że są dobre i są złe, więc oni piszą cokolwiek. No my tak nie robimy, my piszemy tylko to, co uważamy za sensowne. No i patrzę sobie na wyniki w SimilarWebie jakiegoś tam serwisu i on 2 milionów, już nie pamiętam, czy to było rodzice.pl czy coś, chyba rodzice.pl, z 2 milionów skoczył na 500 tysięcy w ogóle w 2 miesiące. Czyli, znaczy wskoczył, zeskoczył, tak? Czyli coś się tam stało, że no jak może kontentowy serwis spaść z 2 milionów do 500 tysięcy? No przecież raczej nie wrzucają pieniędzy w reklamę tej treści, tylko ta treść sama jakby funkcjonuje, więc w jakiś sposób ten serwis był napompowany, że ci ludzie przestali oglądać. Prawdopodobnie, nie wiem, bo nie przyglądałem się temu, ale to jest właśnie taki proces tego dealowania z Googlem, tak? Czyli Google coś tam zmienił i ich strategia przestała funkcjonować. Nie? Więc my, już tak kończę, bo to tak strasznie długo, my próbujemy wprost odpowiedzieć na problemy rodziców, a Google nas docenia. Oczywiście nie docenia w taki sposób, jak na przykład e-dziecko, który serwis teoretycznie konkurencyjny, który ma 5 milionów chyba ruchu, więc Wyobraźmy sobie, że w ogóle serwis parentingowy z 5-milionowym ruchem, nie? Jak w ogóle załóżmy, że ludzi zainteresowanych w ogóle rodzicielstwem rodziców, to no, można ocenić na 2 miliony. To co są za ludzie te pozostałe 3 miliony, nie? To tego nie wiadomo.
Mhm.
No ale jest serwis, jest skierowany dla rodziców i on ma tak jakby, wiesz, zrobić serwis skierowany dla przedsiębiorców i mieć tam 10 milionów ruchu, nie? I no i okej, mamy 3 miliony przedsiębiorców, nie wiem czy tyle, a 7 milionów to co to jest, nie? No ale to never mind, to są takie dywagacje.